Byłoby tyle, gdy idzie o pytania. I teraz proszę podsekretarza stanu w Ministerstwie Edukacji Narodowej, pana Macieja Jakubowskiego, o zabranie głosu. Panie ministrze, uprzejmie proszę.
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za te uwagi i pytania, ponieważ one pozwolą mi wyjaśnić zarówno zasadność wprowadzenia tego systemu, jego niezbędność, a także wyjaśnić pewne fakty, które niestety wydaje mi się, że nie są zrozumiałe przez Państwa. Wydaje mi się też, że nie wszyscy z Państwa uczestniczyli w posiedzeniach komisji, gdzie te podstawowe fakty na temat systemu wyjaśnialiśmy i które rzeczywiście pokazują, że ten system jest nie tylko nowocześniejszy, jest nie tylko efektywniejszy, ale jest także bardziej bezpieczny. Odnosząc się do pierwszego zarzutu, że ta nowelizacja jest przeprowadzana w trybie pilnym, wynika to nie z faktu, że system jest niedoskonały, że zauważyliśmy w nich jakieś wady, które szybko chcemy naprawić i załatać. Wynika tylko z tego, że jest to nowelizacja do ustawy, która już jest wdrażana i ten system już jest wdrażany. I bez obecnej nowelizacji tak naprawdę dane, które chcemy zanonimizować, zostałyby zbierane, jeżeli byśmy tej nowelizacji w tym trybie nie przeprowadzili. A ze strony ministerstwa mogę zagwarantować, że prace zostały wykonane w najszybszym możliwym tempie, które gwarantuje jakość, wysoką jakość wprowadzanych przepisów. Odnośnie Generalnego Inspektora Ochrony Danych Osobowych mamy bardzo szeroką dokumentację, która pokazuje, że na każdym etapie zarówno ustawy o systemie informacji oświatowej, jak i tej nowelizacji Generalny Inspektor Ochrony Danych Osobowych był konsultowany. Co więcej, bardzo wiele zapisów, które gwarantują wyższe bezpieczeństwo danych, które narzucają procedury dość żmudne, ale gwarantujące właśnie bezpieczeństwo tych danych, zostały wprowadzone po uwagach Generalnego Inspektora Ochrony Danych Osobowych. Brak udziału Generalnego Inspektora w posiedzeniu podkomisji wynika zapewne z tego, że jak Państwo wiedzą, nie zgłosił żadnych zastrzeżeń do tej nowelizacji po konsultacjach, które wcześniej przeprowadziliśmy i wyjaśnieniu i poprawieniu kilku aspektów, które wydawały się wątpliwe.
Ten fakt podkreślaliśmy, wyjaśnialiśmy i naprawdę nasza dokumentacja dotycząca konsultacji z Generalnym Inspektorem Ochrony Danych Osobowych jest bardzo szeroka i pokazuje, jak ostrożnie postępowaliśmy tutaj, żeby zagwarantować najwyższe bezpieczeństwo tych danych. Co do straty jakości i też wypowiedzi generalnego inspektora co do tego, że mówiliśmy, że pewne dane były niezbędne, teraz mówimy, że nie są niezbędne. Myślę, że tutaj jednak to pojęcie niezbędności ma kilka odcieni. To znaczy my tak naprawdę w pierwotnym systemie chcieliśmy zbierać dane, które umożliwiłyby nam monitorowanie pomocy pedagogiczno-psychologicznej dla każdego ucznia. Jak Państwu zapewne wiadomo, jedyną osobą, która była przeciwna tej nowelizacji, był właśnie Rzecznik Uczniów Niepełnosprawnych, co dziękuję bardzo pani Nowak o wspomnienie tej opinii, dlatego że właśnie Rzecznik Uczniów Niepełnosprawnych widział potrzebę zbierania tych danych. Rzecznik Uczniów Niepełnosprawnych nie obawiał się zbierania tych danych, reprezentując uczniów niepełnosprawnych i ich rodziców. Jeżeli nie potwierdził, że jest źle, tylko dokładnie powiedział, że powinniśmy te dane zbierać na poziomie indywidualnym, żeby jak najlepiej monitorować pomoc dla tych uczniów. My tak naprawdę odstąpiliśmy, wychodząc naprzeciw obawom społecznym co do zasadności zbierania tak szczegółowych danych, jak i stojąc na pozycji takiej, że naczelnym naszym celem jest wdrożenie tego nowoczesnego i bezpiecznego i bardziej efektywnego systemu i stwierdziliśmy, że pewne dane możemy zagregować do takiego momentu, który umożliwia nadal bardzo precyzyjne i rzetelne naliczanie subwencji oświatowej. Te dane dalej będą umożliwiały monitorowanie pomocy dla uczniów niepełnosprawnych, czy też uczniów korzystających z pomocy pedagogiczno-psychologicznej, jednak na bardziej ogólnym, mniej szczegółowym poziomie, co było właśnie zarzutem Rzecznika Uczniów Niepełnosprawnych. Odpowiadając na pytanie pani poseł Nowak, tak, będziemy dalej mogli prowadzić badania i monitorować, jak ta pomoc przebiega. Nadzór pedagogiczny będzie dalej mógł robić to tak, jak robi teraz. Ale właśnie to stanowisko Rzecznika Uczniów Niepełnosprawnych pokazuje, że pewne zadania są wykonywane nieefektywnie i przerastają chociażby moce przerobowe, że tak powiem, nadzoru pedagogicznego, który nie ma instrumentów ilościowej analizy informacji, nie ma tych informacji o pomocy dla uczniów, które by umożliwiły mu rzeczywiście efektywną pracę.
I tu, proszę Państwa, wprowadzamy system, który właśnie takie dane będzie w sposób efektywny zbierał i który takie dane będzie nadzorowi pedagogicznemu także dostarczał. I mam nadzieję, że mimo tych ograniczeń dalej takie analizy i taka pomoc, taki monitoring będzie prowadzony znacznie bardziej efektywny i jakość pomocy udzielanej tym uczniom ulegnie poprawie. Chciałbym też wyjaśnić kwestie dotyczące agregacji danych i wglądu. To prawda nie dotyczy tej nowelizacji, ale było tutaj poruszane i myślę, że warto jeszcze raz powtórzyć. Zanim przejdę do tego, chciałbym się zapytać też Państwa, jak wiele systemów zbierania danych na poziomie lokalnym Państwo widzieli? Czy zdają sobie Państwo sprawę, jak szkoły, jak samorządy zbierają dane, żeby chociażby wypełnić dane dla obecnego systemu informacji oświatowej? Te dane są zbierane w dowolny sposób. Nie ma żadnej gwarancji tak naprawdę, że dane są bezpieczne, że są przechowane w bezpieczny sposób, kto ma wgląd do tych danych, czy jest na poziomie szkoły, czy jest na poziomie samorządu. W obecnym systemie dane zbierane są indywidualne na poziomie placówki. Tam, gdzie te dane są tak naprawdę znane tej osobie, która te dane wprowadza. To nie jest żadna nowość, to nie są żadne dane, do których ta osoba nie ma dostępu. Następnie na kolejnych etapach, bo takie było też tutaj pytanie, kto ma wgląd do tych danych, na kolejnych etapach kolejne osoby widzą tylko te dane zagregowane, zanonimizowane, nie mają dostępu do danych indywidualnych. Nie ma tutaj możliwości dla tych osób dostępu do tych danych. Te dane są przechowywane centralnie, także zabezpieczone według najwyższych standardów i dostęp do tych danych mają tylko administratorzy systemu. Nikt sobie do tych danych nie patrzy bez potrzeby i też nie widzę tutaj specjalnej potrzeby, jeżeli by nawet ktoś myślał, że taka jest, ale system ten gwarantuje najwyższe standardy bezpieczeństwa i gwarantuje, że praca z tymi danymi na poziomie centralnym będzie miała charakter tylko administracyjny. Dlaczego te dane zbieramy, dlaczego potrzebny jest taki system i czy te dane będą wykorzystywane dalej do budowania jakości, do monitoringu systemu, do nadzoru, do poprawienia jakości nadzoru pedagogicznego? Tak, te dane będą dużo bardziej rzetelne, po to są zbierane dane osobowe w rodzaju PESEL, żeby sprawdzać rzeczywiście rzetelność tych danych, czy dane dotyczące, czy krótko mówiąc, dany uczeń istnieje. I tu chciałbym też od razu rozwiać obawy i pewne niezrozumienie, jak ten system działa. To, że te dane zbierane są lokalnie, przesyłane do centralnej bazy, to nie znaczy, że ktoś ręcznie sobie te dane ogląda, tylko system się automatycznie komunikuje z systemem PESEL, te dane są szyfrowane i są sprawdzane, czy rzeczywiście dany uczeń istnieje. Nikt tutaj tak naprawdę nie ma potrzeby zaglądania do tych danych, a niestety w obecnej sytuacji ja mam osobiście pewne wątpliwości, Czy pewne dane no właśnie nie są na poziomie lokalnym w ten sposób nie są zbierane na przykład i pewne osoby je oglądają. W tym nowym systemie takiej możliwości na wyższych poziomach niż placówka oświatowa nie będzie. I oczywiście te dane chcemy wykorzystywać do budowy jakości na poziomie, znowu powtórzę, zagregowanym. To znaczy te dane będą na poziomie zagregowanym, na przykład jednostki samorządu terytorialnego, czy też szerszych, mogą być dostarczane do kuratoriów, mogą służyć monitoringowi, mogą służyć poprawie jakości, mogą służyć ocenie tego, czy instrumenty polityki edukacyjnej są rzeczywiście realizowane, jakie są jej efekty. Mogą służyć bardzo podstawowym informacjom, na które dzisiaj sobie nie możemy odpowiedzieć. Na przykład, czy uczeń, który skończy szkołę wiejską i pójdzie daną ścieżką edukacji, zdaje, podchodzi do matury i czy ją zdaje. Na tym poziomie obecnie nie jesteśmy w stanie Państwu takiej informacji udzielić. Musielibyśmy prowadzić bardzo kosztowne, dodatkowe badania, żeby odpowiedzieć na każde takie pytanie, które dla mnie osobiście wydaje się podstawowym i niezwykle potrzebną wiedzą, żeby ocenić, jak pracują różne placówki oświatowe, jakie ścieżki edukacji prowadzą rzeczywiście do edukacji taką, jaką byśmy chcieli dla każdego ucznia. I te dane właśnie w ten sposób będą wykorzystywane, ale jeszcze raz podkreślę, przy takim wykorzystywaniu tych danych będą to dane zanonimizowane, zagregowane, nie będą wykorzystywane żadne dane osobowe. I ostatnia wątpliwość, którą wyraziło kilku z Państwa, czy ten nowy system tak naprawdę nie narzuca jakiejś, nie tworzy nowej biurokracji, czy nie jest trudniejszy, czy nie jest tak naprawdę bardziej kosztowny, mniej efektywny. Nie, nie jest. Ten system tak naprawdę, w każdym razie myśmy przeprowadzili szereg pilotaży, te narzędzia były testowane, te narzędzia były optymalizowane pod względem łatwości ich użytku, łatwości wprowadzania danych. Myśmy także, ja osobiście rozmawiałem z wieloma osobami, które są odpowiedzialne za wprowadzanie tych danych, z dyrektorami szkół, z samorządowcami. Wszyscy oni czekają na nowy system informacji oświatowej, jak naprawdę na zbawienie, jak po prostu oderwanie od tej pracy, która nie korzysta z żadnych narzędzi, współczesnych narzędzi technologicznych, która odbywa się bardzo często na papierkach, która bardzo często odbywa się, jest problem taki, że są różne narzędzia informatyczne, problem pracowania z różnymi, nie wiem, bazami danych i ich kompilowania tych danych, która niestety często prowadzi do pomyłek, które niestety są często też kosztowne dla samorządów. Te wszystkie, my dajemy narzędzie tak naprawdę tym osobom do efektywnego zbierania tych danych w sposób rzetelny i w sposób gwarantujący, że pomyłki, także te kosztowne, będą zminimalizowane. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu ministrowi. Pan poseł przekonuje mnie, że powinien zabrać głos w trybie sprostowania. To się potargujmy. Jeśli obieca mi pan, że będzie to 30 sekund w porywach do 40, to ja się na to zgodzę. W takim razie uprzejmie proszę.
Panie marszałku, dziękuję bardzo. Wysoka Izbo, panie ministrze. <clears throat> Nie wiem, nie pamiętam, <clears throat> czy pan w poprzedniej kadencji był w ministerstwie, ale zarzuca pan Izbie, że nie rozumiemy. Nikt nie jest przeciwny zbieraniu informacji o uczniach, ale po co ministrowi wiedzieć, czy Kowalski ma taką dysfunkcję, a Malinowski taką? W szkole jest tyle dzieci z taką dysfunkcją, z taką dysfunkcją.